Praca i działalność stowarzyszenia w przeciągu tych wszystkich dwudziestu lat przyniosła bardzo wielkie i cenne owoce dla nas wszystkich. Jesteśmy bardzo wdzięczni wszystkim, którzy włączyli się w tę pracę i działalność Stowarzyszenia imienia, imienia Piotra Skargi. Dla Instytutu Ordo Iuris wsparcie stowarzyszenia również było zawsze bardzo istotne. Była to między innymi organizacja, która jako jedna z niewielu opowiedziała się przeciwko ratyfikacji konwencji stambulskiej. Jest to jed-, tylko jedno z wielu zaangażowań Stowarzyszenia imienia Piotra Skargi. Życzę z całego serca kolejnych stu lat działalności, jak nie więcej, i dbania o to, by, by życie, by życie było lepsze.